Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Stranger. Nazywam się Dawid160PL. Jesteśmy mniej więcej w połowie misji dziewiątej, no i będziemy kontynuować przemierzanie tego z pewnością klimatycznego, acz cholernie niebezpiecznego podziemnego świata Hoger, czy tam Hogar, jak to woli. I tak się składa, moi drodzy, że jesteśmy po raz kolejny już zresztą w bardzo kiepskiej sytuacji, bo musimy wybić najniebezpieczniejsze zdecydowanie stado w całej misji. Spójrzcie tylko, jaki oni mają poziom. 35. Mordlok dla porównania ma poziom 11, także różnica w poziomach jest kolosalna, a mimo to musimy jakoś tych dziadów unicestwić. Musimy to zrobić, bo dranie posiadają czerwone kryształy, a czerwonych kryształów mamy wciąż za mało. Zobaczmy, czy kogoś zastaniemy w tej norze, a myślę, że zastaniemy, owszem. Ci dranie akurat są o dziwo nieco słabsi, ale nie zmienia to faktu, że przywołają oni swoich koleżków. A jeżeli przywołają swoich koleżków, no to bardzo niedobrze. Oczywiście z całym stadem nie będziemy się mierzyć, bo to no, nie ma kompletnie sensu. Na szczęście będą nas gonić tylko do pewnego momentu. W pewnym momencie po prostu uciekną, znaczy wrócą do swojej nory. I warto to wykorzystać, żeby zatrzymać choćby jednego adwersarza i pozbyć się go. No i będziemy, myślę, stosować taką metodę. Wy panowie się uzdrówcie przy tej studni. Swoją drogą studnia ta potrzebuje śmieszną kwotę 5 metali, żeby zadziałała. Więc naprawdę polecam z niej korzystać możliwie jak najczęściej. Dobra, i kto tam jeszcze chce oberwać, to zapraszam. Nasze usługi co prawda nie są zbyt profesjonalne, bo w końcu mamy mały poziom, ale jednak są skuteczne. Tylko musimy zrobić taki myk. O, musimy zrobić pewien myk.
Tak, pulule będą nas przeszkadzać co jakiś czas. To może irytować. No ale trzeba sobie jakoś radzić mimo to. No dobrze, musimy znów wywabić tych dziadów. Dobra, chodź. Chodź, skubany. Dobra, magu, trochę wspomóż. Dobra, jest. Uciekaj, uciekaj. Uff. Udało się. Rzutem na taśmę. Uzdrowienie poszło. Dobra. Na razie sobie jakoś radzimy. Gdzie ty idziesz, gościu z pochodnią? Naprawdę. Dobra, jest. Jesteśmy coraz bliżej zwycięstwa. No i teraz ile jeszcze zostało? Mam nadzieję, że niedużo. Chodź tutaj, pobawimy się. Zamrożenie, lodowe pociski i pięści Mordlocka pozbawiły życia kolejnego sługusa. Super. No i kto jeszcze chciałby? Zapraszam. Zapraszam, zapraszam. Czyżby to już? No, wygląda na to, moi drodzy, że wyczyściliśmy najtrudniejsze stado w tej misji. Także radujmy się, radujmy się, bo to naprawdę trudne, trudne stwory do pokonania. No dobrze, to teraz ruszamy w tę stronę. Mamy już wystarczającą liczbę czerwonych klejnotów, więc jeszcze musimy uzbierać zielone i niebieskie. No i będziemy już prawie w domu. No prawie, bo oczywiście trzeba będzie się jeszcze przeteleportować do Sowronów z powrotem. Dobra, trzeba zamrozić giganta. No dobra. Jest. Mordlock ma mało zdrowia, ale przeżyje tym razem.
No i swoją drogą, jak tam się trzymasz? Widzimy, że Mordok jest już generalnie ulepszony na maksa w tej misji. Co prawda możemy wciąż rozwijać kowalstwo, ale jest pewien problem polegający na tym, iż w tej misji nie ma żadnej kuźni, więc nie mamy jak tej umiejętności rozwijać. Dopiero w kolejnej misji możemy nadrobić straty. Więc no Mordok już rozwinięty. 7 punktów zdolności, które możemy na coś wydać. Może na szarżę. Generalnie szarża jest to odpowiednik szału bojowego. Jednakże jest pewien mankament. Otóż szarża przyspiesza tylko szybkość przemieszczania się. Niestety prędkość ataku zostaje taka sama. Więc no może się przydać co najwyżej do ucieczki, na przykład przed wrogiem, jeżeli już wąchamy śmierć prawie. Dobrze, widzimy kolejny przedmiot i to jest tym razem mroczny topór, kolejny. No, także nic szczególnego, bo już mroczny topór udało się zabrać. Także no, ślepy zaułek można to podsumować. Także wracamy tam, skąd przybyliśmy. Okej, pójdziemy teraz w tę stronę zatem. Zobaczymy, kogo tu zastaniemy. O, proszę bardzo. Te istoty znamy z poprzedniego odcinka. Tak, to akurat to stworzenie, które o mało co nie odebrało życia Mordlockowi. Bo przypomnę, zostały mu 2 punkty zdrowia na 137. Tak, wciąż, wciąż pamiętam. No, zresztą trudno zapomnieć. Dobrze, tu mamy z kolei Gukary, także muszę powiedzieć, że przeciwnicy na tej mapie są dość zróżnicowani. No i fajnie. Mam nadzieję, że Mordok przeżyje. Bo jest nieciekawie znowu. Dobra, wycofaj się, stary. Wyssanie życia by się teraz przydało, bo może moglibyśmy się troszeczkę wyleczyć. Dobrze, gukary upuszczają zielone kryształy. No i fajnie. No to pędzimy dalej. Wciąż się boję tej lokacji. Dlatego będziemy czym prędzej zmierzać do wyjścia, bo naprawdę mi się tu nie podoba, choćby z racji tego stada, które wytępiliśmy na początku.
No już niedużo zostało. Z tego co patrzę na minimapę. Mordlok idzie pierwszy. I zobaczymy co dalej. Wyczuwam gukary, tak, znowu gukary. Nie, ty się wycofaj. Wycofaj się. Atakujmy jednego naraz. Dobra, ten przeciwnik z tyłu nas nie zagrozi raczej. Skupmy się na tym pająku olbrzymim. No, też poziom 35. Ale ci już nie są aż tak trudni. Więc można sobie z nimi poradzić. I kolejne zielone kryształy do kolekcji. Jeszcze musimy uzbierać 125 zielonych i bodajże 47 niebieskich, tak. A, swoją drogą, kiedy już to stado oczyściliśmy, no to możemy znowu przerzucić nieco czerwonych kryształów do ekwipunku. I wtedy możemy z powrotem rzucać te dwa ulubione czary przeze mnie, czyli szał bojowy i zwolnienie. Tak, tutaj tym razem ukrywała się kusza oblężnicza. I to jest broń bardzo dobra dla ciebie. A zębatą kuszę podarujemy koledze z pochodnią, jeżeli tylko przedrzemy się przez drugą mapę. Bo na trzeciej mapie, już ostatniej, nie jest aż tak ciemno, więc moglibyśmy z pochodni zrezygnować. To zresztą nie jest zbyt dobra broń, obrażenia 4 do 8, więc no dużych szkód nie zadamy tą bronią. Dobra, wycofamy kusznika, żeby żył dalej. Dobra, jest. No, już jesteśmy blisko. To jest droga prowadząca już do portalu. Bezpośrednio. No i nikogo tu już nie ma, więc mamy całą drugą mapę wyczyszczoną z potworów. Udało ci się dotrzeć do ziem Perenów. Znajdują się tu kryształowe groty. Bądź ostrożny. Perenowie to nacja magów, którzy niezbyt lubią nieznajomych. No tak. Zdziwiłbym się, gdyby lubili nieznajomych. Więc no oczywiście, no muszą to być nasi wrogowie. No bo jak, no nasi sojusznicy, no to z kim byśmy walczyli, prawda?
No i witamy na ziemiach Perenów. Wedle Sowronów są tu dwie kryształowe groty, szmaragdowa i szafirowa. Tak, czyli możemy zdobyć nieco zielonych i niebieskich kryształów, czyli akurat takich, których nam wciąż brakuje, bo czerwonych mamy już wystarczająco dużo. 240 bodajże, jeśli dobrze liczę. Tak, możemy iść tędy, chociaż tu nie widzę nic ciekawego, więc po prostu przejdźmy do tego korytarza i tym korytarzem po prostu przejdziemy do pierwszej groty. Może najpierw zawitamy do szafirowej, choć oczywiście nie ma zbyt dużego znaczenia, do której udacie się najpierw. No i będą pulule znowu do unicestwienia. Bo w ogóle nie zdecydował się nas zaatakować. Dziwne. Mam nadzieję, że nie przywoła stada. No właśnie, bo kilku przywołał cwaniaczek. A i tak wam się nie uda. Jesteście dość słabi, pomimo 35 poziomu. To jednak pokonuje się was dość łatwo. No dobrze, jesteśmy już przy pierwszej grocie i zobaczymy, co tu słychać. Tak, na pewno tutaj kogoś spotkamy. Tylko pytanie, kogo? Aha, tych imbecyli, okej. Oni już akurat na całe szczęście nie są aż tak dobrzy, jak ci na początku odcinka. Więc z nimi będzie raczej prosty temat. No gorzej tylko, jeżeli zrzucą oni czary obronne. Tak, bo skoro szafirowa grota, no to możemy się spodziewać czarów obronnych, pokroju obrona przed strzałami czy stalowa skóra. A właśnie, nie powiedziałem wam jeszcze, że Mordlock specjalizuje się w magii niebieskiej. Może on rzucić 5 czarów obronnych, ochrona przed strzałami, czyli ochrona przed wszelkimi atakami dystansowymi. Odbicie czaru, czyli jak sama nazwa wskazuje, odbicie zaklęcia w stronę wroga. Skorupa antymagiczna, chyba najlepszy czar z tych niebieskich, bo to jest odporność przed wszelkimi czarami, które mogłyby nas zranić. Czyli no coś... Pamiętacie ten pancerz z misji bodajże 7? Kagar ją nosił. I ten pancerz akurat gwarantował 100% ochronę przed wszelkimi czarami. Skorupa antymagiczna daje zupełnie to samo. Stalowa skóra, czyli odporność przed wszelkimi atakami po prostu. I tarcza, czyli odporność na ataki wręcz. Tak, na razie się nie zdecydujemy. Jeszcze się waham, co zainwestować najpierw. Moc magiczna to na razie nas nie interesuje, bo nie mamy żadnych zaklęć do dyspozycji. Atleta, też ciekawa zdolność, bo jednostka nie otrzymuje kar za duże obciążenie. Chociaż to się na razie nie przyda, bo Mordlock nie dzierży żadnej broni. I tak, i najemnik ten posiada 7 punktów, czyli jeszcze 3 punkty i moglibyśmy kupić arcymistrza i wtedy nasz kusznik zadawałby podwójne obrażenia przy pomocy swojego oręża. Tylko jeszcze musimy te 3 punkty zdobyć. A tak, tobie już możemy dać kuszę, zapomniałem. Tak, będziemy mieć 3 kuszników i oczywiście też maga, jak i Mordlocka. Dobrze, schodzimy tym razem do groty szmaragdowej. Tutaj mamy bardzo podobnych wrogów, też na 24 poziomie, tylko że tym razem będą oni rzucać, no skoro szmaragdowa grota, no to czary zielone, czyli wszelkie te lecznicze i tak dalej. Ale z nimi też będzie dość łatwy temat. Wow, patrzcie, wskrzesił swojego kompana, no proszę. Ale tak, nie dacie rady. Po prostu idźcie na drzewko. Tam będzie wam o wiele lepiej. Niebieskie kryształy mamy, czerwone również. Wciąż nam jeszcze brakuje 85 zielonych surowców. Pomimo wyczyszczenia całej szmaragdowej groty, wciąż nam brakuje 65 klejnotów. Także jedyna teraz nadzieja, wiecie w czym? W tych magach, którzy zamieszkują ten teren.
A zatem czas na finałową część, ale nie jest ona łatwa, bo magowie są trudni i są wymagający. Więc jeszcze no musimy postawić tę kropkę nad i. No, skubaniec sobie rzucił czar ochronny. Niedobrze. O, już poległ. Nie zauważyłem. <laughs> Dopiero teraz spostrzegłem. Dobra. Mała przerwa, aż Mordok się zregeneruje. No to ruszamy dalej. Przeciągniemy sobie jeszcze klejnoty. O, stworzymy jeszcze potężniejsze fioletowe pole. Magowie Perena znajdują się na jednej z najwyższych wież. Możesz tam dotrzeć przy pomocy teleportów. Okej. Tak, czyli przy pomocy tych guziczków tutaj możemy przeteleportować się do wież, ale na razie tam no nie dotrzemy, bo jeszcze mamy jakichś panów do wytępienia. Mniej więcej takich, z którymi zmagaliśmy się w misji Pole Mokosa, tam przy magicznym kamieniu, który spowodował, że uaktywniły się kretiony, tam przy gukarach latających ze strzelcami. Tak, to są dokładnie ci panowie. Dobra. No mag niestety umarł, no trudno. Będzie trzeba sobie jakoś poradzić bez niego, ale mam nadzieję, że naprawdę już niedużo zostało. Cyk. O, i mamy kolejnego maga. W razie czego będziemy się teleportować. Tak jak teraz. Wow, patrzcie na to, mag się teleportował wraz ze mną. Wow. <laughs> Nie spodziewałem się. Prawdę mówiąc. O nie, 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 nie dopuścimy, nie dopuścimy. Wow, skąd was tyle? Nie, wiecie co? Będziemy zmierzać do końca, bo nie podoba mi się.
Z chęcią bym oczyścił całą mapę, ale no nie będę ryzykował życiem, naprawdę. Po prostu podnieśmy te kryształy. Mam nadzieję, że to będą zielone, bo jeżeli nie, no to wolę nie myśleć. I tak, dobra, mamy wystarczającą liczbę. Uff, także wracamy czym prędzej. Nie chcę już was. Dobra, przyciągniemy. O. No i pięknie, możemy wreszcie zapłacić Sowronom, żeby tylko nas przepuścili. Naprawdę sporo. Sporo chcecie. Bardzo sporo. No i otwórzcie, proszę. Chcę się już stąd wynieść. Ale zanim zakończymy misję, to jeszcze pokonajmy jednego człowieka, ponieważ jeden z ludzi posiada ciężki pancerz. I ten pancerz akurat bardzo by się przydał w kolejnej misji. Więc w tym celu, no bardzo przepraszam, ale no niestety to jest wszystko robione dla mojego dobra. Wzmocniony ciężki pancerz. No i moi drodzy, to już będzie wszystko w tej misji. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie. To była naprawdę ciężka misja, także owacje na stojąco, jeżeli komukolwiek z was uda się tę misję przejść całą. Na poziomie trudnym, bo nie wiem, jak jest na innych poziomach, no ale no nieistotne. No bardzo wam dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w misji 10.